Dzień dobry, witajcie. Nazywam się Katarzyna Żurawska, jestem psychologiem, psychoterapeutą, terapeutą S S P. Witam w moim podcaście. To już kolejny, siódmy odcinek i dzisiaj będzie bardzo praktycznie. Opowiem Wam o kilku prostych i skutecznych sposobach na to, jak możemy ćwiczyć, trenować nasz autonomiczny układ nerwowy, nasz nerw błędny do tego, żeby uruchamiał tą najbardziej korzystną dla nas odpowiedź, czyli tą odpowiedź przywspółczulną brzuszną. To jest ten tak zwany stan bezpieczny, kiedy jesteśmy otwarci na relacje, otwarci na rozwój, możemy odpoczywać, jeść, bawić się, uczyć i generalnie jesteśmy w takim bliskim, bezpiecznym kontakcie z samym sobą, z innymi i ze światem. W pierwszym odcinku mojego podcastu opowiadałam Wam trochę więcej o tym, jak działa nasz autonomiczny układ nerwowy i że on może działać w takich trzech trybach, które przypominają trochę stopnie drabiny. I tak na samej górze jest ten tryb przywspółczulny brzuszny, czyli to nasze bezpieczeństwo, równowaga, rozwój, relacje. Piętro niżej mamy tryb współczulny, czyli to jest ta reakcja pobudzenia, walki i ucieczki. No i na samym dole mamy to piętro tryb przywspółczulny grzbietowy, czyli tego odłączenia, odcięcia, takiego wycofania i zamrożenia. Jak chcecie więcej o tym posłuchać, o tych trybach i w ogóle o działaniu autonomicznego układu nerwowego, to odsyłam Was właśnie do pierwszego odcinka mojego podcastu. Dzisiaj nie będziemy się tutaj w szczegóły zagłębiać, bo dzisiaj trochę o czym innym. Na dziś ważne jest właśnie to, że te trzy tryby, że one są trzy, no i że teoretycznie wiemy, że najfajniej to nam jest w tym na samym szczycie drabiny, czyli tym przywspółczulnym brzusznym. No ale że na skutek różnych naszych doświadczeń życiowych, czyli przeżytej traumy, zaniedbania, przewlekłego stresu, ten nasz układ nerwowy bardziej się mógł wytrenować w reagowaniu na jeden z tych sposobów. No i że to jest trochę tak, jak w przypadku trenowania jakiegoś sportu. Jak na przykład trenujemy przez kilka lat kolarstwo, no to okaże się, że bardziej umieśnione i bardziej rozbudowane będą nasze nogi, nasze uda. No i podobnie jest w przypadku naszego autonomicznego układu nerwowego. Jeżeli przez lata jesteśmy przyzwyczajeni do reagowania na na przykład trudne sytuacje wycofaniem, zamrożeniem, lękiem, odcięciem albo takim osuwaniem się w depresję, czyli bardziej aktywny jest ten tryb przywspółczulny grzbietowy, no to on będzie silniejszy i będzie nam wjeżdżał silniej w różnych okolicznościach.
I w efekcie napędzał, nakręcał to koło lęku czy depresji. No jeżeli przez lata zmagamy się na przykład z nadmiernym stresem, jesteśmy impulsywni, reaktywni, no to najsilniej umięśniona będzie właśnie ta reakcja współczulna i to ona będzie dominująca, ona będzie uruchamiana najczęściej. Dobra wiadomość jest taka, że skoro nasz układ nerwowy nauczył się, czyli wyćwiczył te mniej dla nas korzystne tryby reagowania, no to możemy też poćwiczyć go w uruchamianiu tego trybu przywspółczulnego brzusznego, czyli tego dla nas korzystnego. Możemy podjąć konkretne celowe działania, ćwiczenia, no żeby pomóc mu wracać do równowagi, do bezpieczeństwa i żeby no, ten mięsień nabrał właśnie siły i sprawności. A to nam, wiecie, będzie na dłuższą metę służyć nie tylko w radzeniu sobie z lękiem, z depresją czy ze stresem, ale w ogóle w takim utrzymywaniu zdrowego funkcjonowania na co dzień. Im silniejsza ta odpowiedź właśnie przywspółczulna, grzbietowa, im silniejszy ten nasz nerw błędny, tym większa nasza odporność psychiczna, nasza zdolność do budowania i rozwijania karmiących relacji, radzenia sobie z trudnymi sytuacjami, z jakimiś wyzwaniami, tym lepsza nasza umiejętność dbania o siebie, takiego kojenia siebie, troszczenia się o siebie, a co za tym idzie, no też taka gotowość, żeby się troszczyć i dbać o innych. I teraz usłyszcie mnie dobrze, to nie jest tak, że jak sobie poćwiczymy i wzmocnimy ten nasz nerw błędny i ten nasz tryb przywspółczulny brzuszny, no to depresja, lęk czy P T S D po prostu znikną. To są bardziej złożone rzeczy, są bardziej złożone procesy i będziesz potrzebować prawdopodobnie głębszej pracy, żeby no, dotrzeć do jakoś do korzeni, do źródeł tego, z czym się zmagasz w życiu, jakoś przyjrzeć się mechanizmom, które się utrwaliły w twoim, w twoim życiu, no i jakoś się sobą <clears throat> zaopiekować. Ale to, o czym ja tutaj dzisiaj chcę powiedzieć, to ci może pomóc w radzeniu sobie z objawami, to cię będzie wspierać w takim funkcjonowaniu w trakcie tego procesu zdrowienia, przez który będziesz przechodzić. To będzie po prostu jeden ważny i wspierający cię element twojej pracy nad sobą czy twojej terapii. No i tak jak różne czynniki zewnętrzne i wewnętrzne mogą w nas wywoływać taką reakcję pobudzenia albo tą reakcję właśnie odcięcia i wycofania, no to tak samo jest taka kategoria czynników, które będą uruchamiać i ćwiczyć w nas tę pożądaną reakcję i będą nas prowadzić do doświadczenia właśnie równowagi i bezpieczeństwa.
Zanim przejdziemy do konkretnych ćwiczeń, a mam ich dla Was dzisiaj dziesięć, to to, co aktywuje nasz nerw błędny, czyli tą reakcję przywspółczulną brzuszną, to są w ogóle wszelkie okoliczności i wszelkie takie sytuacje, które sprawiają, że my się czujemy bezpiecznie. I to słowo czujemy, ono nie jest przypadkowe, ono jest kluczowe, bo właśnie chodzi o to nasze poczucie bezpieczeństwa, o to, na ile my postrzegamy, że w danych okolicznościach, w danej sytuacji, w danym czasie, no ja jakoś jestem bezpieczna. I to jest dlatego takie ważne, że jeżeli mamy rozregulowany nasz system nerwowy, to może się okazać, że nie ma takich okoliczności na świecie, które by sprawiły, że ja się będę czuć ze sobą bezpiecznie. I w drugą stronę, jeżeli nasz układ nerwowy jest w równowadze, to nasz nerw błędny będzie nam pomagał w tym, że nawet w okolicznościach, które będą obiektywnie trudne, łatwiej będzie nam zachować tę wewnętrzną równowagę. Jakie to są te okoliczności, które aktywują nerw błędny i tę reakcję przywspółczulną brzuszną? Na przykład uścisk bliskiej osoby, głaskanie ulubionego zwierzaka, picie herbaty pod kocem, jeśli sprawia nam to przyjemność. Ale to mogą być też takie wewnętrzne, nasze wewnętrzne sytuacje, wewnętrzne takie kotwice, jak na przykład jakieś budujące myśli czy przekonania o sobie, o świecie, które możemy przywoływać na przykład w formie takich afirmacji, jak no nie wiem, jestem silna i dam sobie radę z tym, co przede mną. I jest też w końcu cała gama takich prostych naprawdę ćwiczeń i aktywności, które możemy wprowadzić w taką swoją rutynę codzienności i one nam pomogą właśnie ćwiczyć ten przywspółczulny mięsień. No to startujemy. Podzielę się z Wami dziesięcioma takimi przykładami. Tych ćwiczeń jest więcej, ale no zacznijmy od tych. Pierwsza taka sytuacja. Śmiech. Śmiech to jest świetny mechanizm rozładowywania napięcia i uruchamiania reakcji przywspółczulnej brzusznej. Pomyślcie, wiecie, o tych wszystkich kosmatych dowcipach albo o tych takich żartach, które wydają nam się nie na miejscu, bo są na przykład z bardzo poważnych tematów. To się dzieje dlatego, że kiedy napięcie wokół jakiejś sprawy jest już tak nie do wytrzymania, to często właśnie śmiech jest drogą do jego uwolnienia w taki no, nieagresywny, nieniszczący sposób. Więc śmiejcie się, śmiejcie się w trakcie dnia, szukajcie do, szukajcie do tego pretekstu i okazji, bo to będzie budowało waszą odpowiedź przywspółczulną brzuszną.
Druga rzecz, oddychanie. Świadomy oddech, przedłużony oddech, wolny oddech. To wszystko są takie ćwiczenia, które wprowadzają cię w stan równowagi, które pomagają zredukować napięcie. Więcej o oddechu możecie posłuchać też w takim dedykowanym odcinku mojego podcastu właśnie o oddechu. Tam znajdziecie też konkretne bardzo ćwiczenia oddechowe. Jednym z takich fajnych, ciekawych ćwiczeń oddechowych jest, wiecie co, ziewanie. I można zacząć od takiego ziewania trochę przymusowego. Takiego jak sobie tak ziewniecie trochę przymusowo, sztucznie, raz i drugi, to zobaczycie, że nagle okaże się, że wzbudza się w Was takie naturalne ziewnięcie. I dzięki temu, że to jest po pierwsze ćwiczenie oddechowe, po drugie ten ziew nam tutaj pracuje, rozluźnia nam struktury szczęki w okolicach uszu, to też pobudza nerw błędny do działania. Więc zapraszam do ziewania. Trzecie ćwiczenie, trzeci sposób. Śpiewanie, nucenie, mruczenie. To są sposoby znane od wieków. Intuicyjnie ludzie posługiwali, posługują się śpiewem, nuceniem przez całą historię. Ludzie śpiewali, by świętować, ale też śpiewali, nucili, by przeżywać żałoby, opłakiwać straty. Często śpiewali we wspólnocie, przy ognisku, przy pracy, co dodawało też ten element takiej koregulacji, czyli ludzie dosłownie dostrajali się do siebie nawzajem. Dlaczego to działa? No chociażby dlatego, że podczas śpiewu, mruczenia yy, wprowadzamy w drgania nasze struny głosowe, a one pobudzają właśnie działanie nerwu błędnego. Na podobnym zasa- podobnej zasadzie działa czwarte ćwiczenie, czyli na przykład żucie gumy. Ona, jak kiedy żujemy gumę, to to stymuluje nam te okolice nerwu błędnego, ale też uruchamia produkcję śliny, co w, działa w naturalny sposób, kiedy jesteśmy w stanie bezpieczeństwa, no bo wtedy też my dobrze trawimy, mamy przyjemność z jedzenia. I kiedy jesteśmy zestresowani, to pewnie doświadczyliście takiej sytuacji, że nagle nam zasycha w ustach. Kiedy żujemy gumę, produkuje się ślina, to nasz organizm wysyła do mózgu informację, mm, jest dobrze, jest bezpiecznie, czyli wzmacnia tę właśnie odpowiedź przywspółczulną brzuszną.
Piąte em, ćwiczenie, e, piąty sposób, drżenie ciała. Wiecie, zwierzęta mają taki bardzo pierwotny mechanizm, e, naturalny mechanizm, że po doświadczeniu silnego stresu, kiedy tam się uwalnia dużo hormonów, w tym kortyzolu, to one potrząsają łapami, nogami, całym, całym ciałem, wytrząsając w ten sposób nagromadzony kortyzol i, kortyzol i uwalniając się z napięcia. My teraz wszyscy jesteśmy tacy grzeczni, poukładani, wiemy, co wypada i co nie wypada i zagubiliśmy trochę ten mechanizm. On się czasem pojawia w takich bardzo krytycznych momentach, kiedy doświadczamy ekstremalnego stresu albo ekstremalnego wysiłku, ale jakby na co dzień no, blokuje nam go takie nasze właśnie logiczne myślenie. Ale wytrząsanie napięcia to jest też coś, co uruchamia nam ten tryb przywspółczulny brzuszny i pomaga nam się regulować. Taką zorganizowaną formą takiego drżenia są na przykład ćwiczenia T R E, Tension Release um, Exercises, ale nawet takie, wiecie, zwykłe poskakanie, strzepanie nadgarstków, potrzepanie y, trochę rękami, nogami, dynamiczny taniec w momencie, kiedy doświadczamy, czujemy, że nam się nagromadziło napięcie i stres, to jest coś, co bardzo fajnie działa. Idąc tym samym torem, y, szósta y, rzecz, w ogóle ruch. W zasadzie każdy, bieganie, joga, jakieś ćwiczenia, każdy rodzaj ruchu pomaga nam dostarczyć sobie energii potrzebnej do tego, żeby nas, żebyśmy mogli przejść wyżej na tej naszej drabinie pobudzenia, kiedy osuwamy się właśnie w, w depresję, kiedy się osuwamy w to znieruchomienie, w to zamrożenie. No bo wtedy potrzeba nam właśnie aktywacji, bo drabina ma to do siebie, że nie da się przeskoczyć z dołu do samej góry, trzeba iść po kolei. Więc jak jesteśmy odcięci, zamrożeni, nie mamy energii, to potrzebujemy zrobić coś takiego, co nam jej trochę dostarczy, żebyśmy weszli we stan współczulny, a dopiero potem dotarli do bezpieczeństwa. I tutaj ruch naprawdę bardzo fajnie się sprawdza. Siódma rzecz, naprzemienne napinanie i rozluźnianie różnych partii ciała. Kiedy jesteśmy mocno napięci, to często jest tak, że trudno nam jest przeskoczyć tak trochę na żądanie do przeciwległego stanu, do rozluźnienia. No bo to jest trochę tak, jak jesteśmy, jak się martwimy i ktoś nam mówi, no weź wyluzuj. Albo kiedy właśnie jesteśmy zestresowani, spięci i ktoś nam mówi, nie no weź się odpręż. To się wydaje takie niewykonalne. Łatwiej jest przejść do relaksu, na, wzmacniając napięcie, którego doświadczamy. Trochę na zasadzie wahadła to działa. I tu w tym ćwiczeniu chodzi o to, że kiedy na przykład czujesz napięcie w barkach, to zamiast próbować na siłę się odprężyć, to spróbuj napiąć mocniej te mięśnie i potem puścić.
Napiąć szczękę i puścić. Napiąć pięści i rozluźnić. To naprawdę pomaga. Ósma kategoria rzeczy, którymi możemy sobie pomóc, to jest kontakt z drugim człowiekiem. Szczególnie jeśli ten drugi człowiek może być dla ciebie źródłem wsparcia. My jesteśmy zaprogramowani na relacje. Nasze układy nerwowe są zaprogramowane na relacje. One ze sobą rozmawiają, dostrajają się do siebie. To się właśnie nazywa koregulacja. To jest to, co czujesz, kiedy mówisz, że na przykład udziela ci się czyjś spokój albo czyjeś zdenerwowanie. Więc kontakt z drugim człowiekiem, patrzenie sobie w oczy, przytulanie się, to wszystko buduje i pobudza w nas właśnie poczucie bezpieczeństwa, a tym samym aktywizuje tę przywspółczulną brzuszną część nerwu błędnego. Dziewiąta rzecz, wspólne jedzenie, celebrowanie wspólnych posiłków. I tutaj spotykają się dwa czynniki. Ten związany z pobudzeniem układu nerwowego, o którym mówiliśmy trochę przy okazji ym, żucia gumy, bo kiedy on dobrze działa, no to wtedy biegnie informacja z dołu do góry do mózgu, że jest bezpiecznie i to znowu wzmacnia działanie tego nerwu błędnego. A drugi czynnik, no to właśnie jest bycie razem, bycie wspólnie, relacje. Takie chwile karmią nas, no właśnie, nie tylko na jeden sposób. I ostatnia, dziesiąta rzecz, a przynajmniej ostatnia na mojej liście dzisiaj, medytacja bądź modlitwa, jeśli jesteś osobą wierzącą. I tu też spotykają się dwa czynniki. Jeden związany z takim regulowaniem oddechu, z uspokojeniem, ze zwolnieniem tempa, a drugi z obecnością kogoś bezpiecznego, z obecnością kogoś bliskiego, z takim zakotwiczeniem się w tym, co dobre i wspierające i w dobrych myślach i dobrych przekonaniach o sobie. Widzicie, to nie są jakieś trudne, wyszukane rzeczy. Do każdej z nich każdy z nas ma dostęp. Możemy to robić, możemy to wplatać w naszą codzienną rutynę. To są takie małe kroki, takie małe gesty dobroci dla siebie, które możemy dla siebie robić w codzienności i naprawdę nasz układ nerwowy nam się za to odwdzięczy. Dziękuję, że słuchaliście. Do zobaczenia przy okazji następnego podcastu.